Dzień dobry Państwu. Zbigniew Kękuś, po pierwsze Polak, odcinek pięćdziesiąty, tytuł Stanowisko rządu Mateusza Morawieckiego w sprawie deklaracji terezińskiej. Proszę Państwa, dwudziestego szóstego marca tego roku pięćdziesięcioro dziewięcioro senatorów Stanów Zjednoczonych skierowało pismo do prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej Mateusza Morawieckiego. To pismo znajdziecie Państwo w internecie, w którym podali, y, między innymi, że w dwa tysiące dziewiątym roku Polska, y, razem ze Stanami Zjednoczonymi, Izraelem i czterdziestoma pięcioma innymi krajami zatwierdziła deklarację terezińską i powołując się na to stanowisko, że Polska zatwierdziła deklarację terezińską, y, skierowali no dość ostrą w tonie prośbę, y, nalegając na Mateusza Morawieckiego, żeby władze Rzeczypospolitej Polskiej jak najszybciej wprowadziły prawo, y, z mocy którego Żydzi, organizacje żydowskie będą mogły, y, uzyskać tak zwane mienie bezspadkowe, żeby nie było wątpliwości. Mienie, co do którego Żydzi, którzy zginęli w Holokauście, nie pozostawili po sobie spadkobierców. Żeby złapać byka za rogi, jak Państwo niektórzy wiecie, myślę, że większość, są organizacje żydowskie, które w ten sposób chcą wydobyć od Polski, również od innych krajów, ale inne pozostałym ich, rządy, ich rządom, chyba, które chyba lepiej dbają o interes swoich obywateli niż rządzący Polską. Po tym, gdy zapoznałem się z treścią tego pisma, oczywiście na koniec powołali się, że to chodzi tylko i wyłącznie o bardzo dobre na dzisiaj, ale i w przyszłości relacje pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Według mnie zaprezentowali się jako doskonale funkcjonujące lobby żydowskie. Po tym, gdy zapoznałem się z treścią tego pisma, skierowałem pismo do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Wniosek podałem podstawy prawne, przepisy ustawy o dostępie do informacji publicznej, o sporządzenie i doręczenie mi informacji publicznej w postaci wyjaśnienia, czy przedstawiciel Rzeczypospolitej Polskiej zatwierdził w imieniu władz R P tak zwaną deklarację terezińską, na którą w piśmie z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące osiemnastego roku do prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej powołało się pięćdziesięcioro dziewięcioro senatorów Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Otrzymałem odpowiedź z dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, Centrum Informacyjne Rządu, dyrektor Piotr Matczuk. Szanowny Panie, w odpowiedzi na wniosek o udostępnienie informacji publicznej z czwartego kwietnia B R, zarejestrowany w K P R M piątego kwietnia B R, uprzejmie wyjaśniam, że Kancelaria Prezesa Rady Ministrów nie jest właściwa w przedmiotowej sprawie i nie dysponuje wnioskowanymi informacjami. Aby je uzyskać, sugeruję zwrócić się do Ministerstwa Sprawiedliwości oraz Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No, zaprezentowało mi się w tym przypadku Centrum Informacyjne Rządu jako centrum dezinformacyjne, dlatego że ponad wszelką wątpliwość prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki był właściwym adresatem tego mojego pisma, albowiem w konferencji zwanej Terezińską, organizowanej w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku w Pradze, delegacji polskiej przewodniczył pełnomocnik prezesa Rady Ministrów do spraw dialogu międzynarodowego Władysław Bartoszewski. Jeśli pełnomocnik prezesa Rady Ministrów, no to z całą pewnością, jeśli wziąć pod uwagę ciągłość sprawowania Urzędu Prezesa Rady Ministrów, właściwego wybrałem adresata tego pisma. Natomiast ponieważ mi nie udzielił odpowiedzi Mateusz Morawiecki, a udzielił mi pouczenia dyrektor, dyrektor Centrum Informacyjnego Rządu Piotr Matczuk, ja zawsze korzystam z dobrych rad, skorzystałem i z tej i skierowałem pismo do tego oto pana, ministra spraw zagranicznych, pan Jacek Czaputowicz, pismo z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku.